Prawo do intymności i godności. Ono jest najważniejsze.
O!
Ono jest najważniejsze.
Mhm.
Ono jest najważniejsze dlatego, że to jest takie prawo, którego się nie wzrusza. Nie można go całkowicie znieść. Gdybyśmy je zlikwidowali, to byśmy byli w Korei Północnej, prawda? W jakichś strasznych miejscach. To jest takie prawo, które ma korzenie w prawach człowieka. Takie niezbywalne prawo. Dlatego ono jest najmocniejsze z tych wszystkich praw. Ono jest bardzo jakby... Często mówią mi na szkoleniach przedstawiciele zawodów medycznych, że mają problem, że nie wiedzą, co właściwie znaczy. No tam rzeczywiście w ustawie, tam to jest krótko tylko napisane, pacjent ma prawo do intymności, godności, właściwie co to znaczy. No niestety to jest tak, że tu nie ma dużo szczegółowych przepisów, za to napisano masę, tony ksiąg, napisano, co to znaczy intymność i godność. Najprościej rzecz ujmując, trzeba pacjenta traktować jak w XXI wieku, po ludzku, nie paternalistycznie.
Mhm.
Jakbym miał to ująć z takiego mojego doświadczenia szkoleniowego, ale też audytowego, to powiedziałbym, że to są przynajmniej trzy aspekty w tym prawie są związane, o których warto pamiętać. Pierwsze to jest szeroko pojęty szacunek międzyludzki. Czyli to jest tak, czyli to jest jak się zwracamy do pacjenta, to jest to czy traktujemy go przedmiotowo, czy podmiotowo. Tak, to są te wszystkie kwestie. Znaczy, to jest taki doskonały film Pora umierać z Danutą Szaflarską. Początek tego filmu, kiedy staruszka wchodzi do lekarki. Ta lekarka jest bardzo obcesowa. Bardzo znany, często się na szkoleniach też pojawia. Ten początek filmu, taki memiczny, powiedziałbym, jest nawet ten tego filmu.
Mhm.
W ogóle film jest dobry, ale ten początek polecam sobie gdzieś tam na YouTubie zobaczyć. Ale on świetnie oddaje też taką rzeczywistość, którą my jeszcze pamiętamy, albo mamy z nią czasami do czynienia, że pacjent jest traktowany niezbyt dobrze, prawda? Że szczególnie to ma znaczenie w takich miejscach, na przykład jak ZOLE, się traktuje pacjentów w podeszłym wieku. Przykładowo ten brak szacunku to też jest infantylizowanie pacjentów, czy szczególnie w podeszłym wieku zdarza. Babciu, Zosiu, zjedz zupkę i tak dalej, prawda? To na jakichś ZOL-ach czy DPS-ach. I to jest na przykład coś bardzo niedobrego, niefajnego. Więc generalnie szacunek międzyludzki, kultura osobista, zwracanie się do pacjenta. Można by bardzo dużo o tym rozmawiać w kwestii warsztatu komunikacyjnego, ale to jest jeden obszar. Czyli jak to się przekłada na jakieś kwestie prawną, takie stricte? Ano tak, że pacjent jak wysmaruje skargę do rzecznika praw pacjenta, że był potraktowany w sposób nieuprzejmy, obcesowy, na przykład zwracano się do niego per ty i tak dalej, to już są takie, to takie są rzeczy, że rzecznik tą skargę uzna.
Bo to jest tak, że rozstrzygnięcie będzie zwykle niemożliwe, bo to będzie słowo przeciwko słowu. Znaczy my powiemy nieprawda, byliśmy mili dla pacjenta, pacjent powie nieprawda, przeklinali, mówili do mnie brzydko i jeszcze mnie tam i tak dalej.
Mhm.
I to będzie sprawa nierozstrzygalna, taka 1 do 1, ale to oznacza, ponieważ rzecznik praw pacjenta stara się być propacjencki, że w takich sprawach bardzo często raczej jednak uzna rację pacjenta. Niekoniecznie to znaczy, że będzie jakieś kary wlepiał, bo to przy takich sprawach to się nie wlepia jakichś strasznych kar, ale pogrozi palcem, zobowiąże do przeszkolenia personelu, a nade wszystko będzie to się wiązało wszystko z dodatkową robotą. To jest pisanina, bo pacjent wystarczy zadzwoni na infolinię, która jest bezpłatna i złoży skargę ustnie, a my dostajemy pismo, trzeba na to pismo odpisać. Trzeba napisać cały elaborat, jak to było naszym zdaniem i dlaczego według nas było dobrze. Potem może rzecznik jeszcze o jakieś inne wyjaśnienia prosić i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest naprawdę dodatkowa robota. I tu jest to ryzyko.
Mhm.
Ja nie mówię o tym, że za samo bycie nieuprzejmym się jakieś kary finansowe dostaje. Nie. Ale robotę się ma, bo złożenie skargi przez pacjenta jest czynnością prostą. Dzisiaj jest infolinia, już teraz chyba całodobowa nawet, darmowa infolinia do rzecznika i do NFZ-u i można po prostu szaleć. Więc tutaj rzeczywiście uprzejmość, szacunek szeroko pojęty. Drugi aspekt, bardzo ważny, intymności i godności, to jest obszar nagości.
Mhm.
W udzielaniu świadczeń zdrowotnych pacjent często się musi rozebrać. I to sprawia, że jest bardzo dużo sytuacji, których być nie powinno. Na przykład niedomykanie drzwi, ktoś tam zobaczył, co zobaczyć nie powinien, prawda? Tutaj pacjent się przebiera, a tu drzwi otwarte na korytarz, tam inni zapuszczają żurawia i tak dalej. Nie wiem, zaśnieżona szyba, ale jakieś tam przetarcie w zaśnieżeniu. Zawsze jak są takie sytuacje, szczególnie to można wykryć potem, jak się faceci zachowują. Jak się grupują w poczekalni gdzieś tam faceci, nie wiadomo dlaczego, trzeba się przyjrzeć. Może się okazać, że właśnie jest przetarcie w zaśnieżeniu i widać coś. Zaskakująco często spotykałem takie sytuacje, w których wystarczyła chwila, dzień, dwa, ktoś przegapił, że coś jest niedomknięte, że gdzieś jak się stanie, to coś widać tam, coś się odbija w lustrze na przykład i tak dalej. To zaraz tam zaczynały się wędrówki ludów jakieś w sposób naturalny, pacjentów z poczekalni różnych, zwłaszcza męskiej strony.
Mhm.
To jest ważny aspekt. Bardzo mało jest rzeczy w ochronie zdrowia tak pacjentów wzburzających, dojmujących czy krępujących, jak kwestia tego, że oni gdzieś będą paradować nago. Czasami to jest kwestia organizacyjna. To znam takie sytuacje, że nie wiem, szatnia tu położona, a tam gdzieś zabiegowy i pacjentka się przebiera w takie te fizelinowe wdzianko, takie półprzezroczyste, nic nie zakrywające. I pielęgniarka ją prowadzi przez pół szpitala na ten zabieg. No, są takie sytuacje. Są takie sytuacje, więc tutaj zalecam czujność. To jest taka czujność infrastrukturalna, znaczy to jest taka czujność, czy my mamy wszystko jak trzeba, czy nie właśnie tam jakieś zaśnieżenia i tym podobne rzeczy, ale też czy mamy kulturę pracy, która zakłada, że drzwi się zamyka, a też może to są też te odwieczne problemy, że jest poczekalnia i pacjent tam może wejść i tak dalej. No to się szuka rozwiązań, na przykład z jednej strony jest klamka, z drugiej jest gałka, no i tyle, prawda? I jakby nikt nie wejdzie. Doświadczenie pokazuje, że jakby nie pisać kartek ostrzeżeń, nie robić światełek zapalanych nad drzwiami, zawsze się znajdzie taki pacjent, który tylko zapytać o coś, albo tylko po receptę, albo tylko po coś, po prostu wparuje do gabinetu. I trzeci aspekt intymności i godności, a trzeci aspekt intymności i godności, to jest taka prywatność.
Mhm.
I to się już wiąże z RODO, z ochroną danych.
Mhm.
Czyli to jest to, że pilnujemy, żeby jak jest ta informacja o stanie zdrowia i takie różne sprawy, to pilnujemy, żeby to nie było tak, że się rozmawia przy innych ludziach, przy innych pacjentach, przy innych osobach, tylko że gdzieś prywatnie. To znów u masażystów na szczęście nie ma takiego znaczenia, ale jak tam, gdzie ma znaczenie, jak się zbiera wywiad od pacjenta, a szczególnie jak to jest w ogóle rozmowa typu u psychiatry na przykład, no to ma znaczenie, czy przez drzwi wszystko słychać, czy nie. Tak? Czy w poczekalni, czy na terapii dzisiejszej, nie?
Mhm.
Czy nie. To jest dosyć istotne, ale generalnie wszędzie radzę zwracać na to uwagę, czy aby nie jest tak, że wszyscy wszystko słyszą, wszystko wiedzą, o czym się rozmawia. Więc takie trzy rzeczy, to w intymności i godności te trzy rzeczy widzę. I z tego jeszcze łatwo przejść do kolejnego prawa pacjenta, czyli prawa pacjenta do tajemnicy informacji z nim związanych, bo to się zazębia z tą prywatnością. I to się zazębia z RODO, z ochroną danych osobowych.
Mhm.
Najprościej mówiąc, pacjent ma prawo do tego, żeby o jego stanie zdrowia nie gadano wszędzie. Czyli każda osoba, nie tylko wykonująca zawód medyczny, ale również będąca przy udzielaniu świadczeń zdrowotnych.
Mhm.
Czyli nie tylko lekarz, nie tylko pielęgniarka i nie tylko technik masażysta, ale też rejestratorka medyczna, która zawodem medycznym nie jest, ale przy udzielaniu świadczeń jest, albo informatyk, wszystko wie, co jest w naszej dokumentacji medycznej, no to się nie zajmuje. Oni też są zobowiązani do tego, żeby zachowywać i przestrzegać tajemnicę. Więc ta tajemnica tak naprawdę dotyczy wszystkich i podmiot leczniczy, czy nawet gabinet indywidualny musi dbać też o to, żeby jego dokumentacja na przykład, prawda, była dobrze zabezpieczona, a nie gdzieś tam sobie latała po ulicy, czy robić zabezpieczenia informatyczne, nie hasło 111, że tam każdy może wejść, tylko jednak jakieś bardziej zaawansowane. Więc prawo do tajemnicy. Nie?
Mhm.
Z innych praw pacjenta, nie będę mówił o odwiedzinach i o kontakcie z bliskimi, bo to nie dotyczy to stacjonarne leczenie.
No to nas nie dotyczy.
Jeżeli chodzi o inne prawa pacjenta jeszcze istotne, wydaje mi się, że te są najbardziej, te są kluczowe. Pozostałe to albo mają zastosowanie tylko w stacjonarnej opiece, albo są dosyć, no jest jeszcze takie prawo na przykład endemiczne, że tak powiem, prawo pacjenta do zgłoszenia, jak to się ładnie nazywa. Chodzi o zgłoszenie nieprawidłowości w działaniu produktu, wyrobu medycznego, produktu leczniczego. Czyli że pacjent może sobie sam zgłosić, zrobić zgłoszenie do Urzędu Rejestracji Wyrobów Medycznych, bo to można online zrobić, ale co jest w tym istotne, no, masażysta jest zawodem medycznym, a ustawa mówi, ustawa o prawach pacjenta, że pacjent może też zgłoszenie zrobić za pośrednictwem osoby wykonującej zawód medyczny. I teoretycznie pacjent może przyjść do masażysty i powiedzieć, proszę zgłosić, że jakby ja ostatnio brałem coś tam, albo coś tam mi się działo i proszę mi to zgłosić za mnie. To raczej nie zdarzy, no bo też masażysta nic pacjentowi nie przepisuje, żeby akurat do niego miał przyjść z tym, chociaż nie wiem, tu pytam z ciekawości, czy są jakieś wyroby medyczne, jakieś sprzęty, z których pacjent korzysta w domu, bo na przykład mu zalecił masażysta? Może tak być?
Mm,
Bo w fizjoterapii tak, ale nie wiem, czy sam masażysta tutaj ma jakieś takie rzeczy. Na przykład jakieś, nie wiem, tam jakieś takie, mi kiedyś takie gwoździe w plecy bijano.
Nie wiem, czy na przykład tejpy, te taśmy elastyczne, czy to, jeśli to jest wyrób medyczny, no to wiem, że dużo masażystów też to na przykład zaleca.
Nie, na przykład. No to o, coś tak, jak najbardziej.
Czy bańki chińskie, takie silikonowe?
No to właśnie teoretycznie, to też się nie, to bardzo teoretycznie, ale tak właśnie pacjent mógłby przyjść i powiedzieć, te bańki, co to ostatnio pan mi powiedział, że mam to sobie zrobiłem krzywdę, bo te bańki są źle skonstruowane, proszę zgłosić to do urzędu w ogóle gdzieś tam.
No. Mhm.
Nigdy się taka sytuacja nie zdarzy, ale mówię o tym już jako ciekawostkę.
Okej.
Więc tak wyglądają, tak powiedziałbym, że katalog praw pacjenta.
Mhm.
Myślę, że dla masażysty w tym zakresie właśnie, w tym zakresie.
Mhm. No to faktycznie, tak jak pan na początku wspomniał, generalnie jest to dość intuicyjne i pewnie większość masażystów przestrzegała tych praw.
No tak, jeszcze oczywiście jedna rzecz, o której cały czas wspominałem, on jest bardzo ważny, czyli dokumentacja medyczna. Bo to jest
Tak, to do tego za moment przejdziemy.
prawo. Dobra, to też to jest prawo pacjenta, ale to jak przejdziemy, to zaraz.
Mm, tak, tak, bo tą dokumentację o to będę chciał troszkę dokładniej dopytać, to za moment. To co ogólnie grozi, jakie w ogóle są przewidziane kary za nieprzestrzeganie praw pacjenta, czy złamanie praw pacjenta, czy jak właśnie jest jakaś skarga, to co się wtedy dzieje?
Dużo zależy od tego, jaki jest efekt tego, że zostało. Samo naruszenie praw pacjenta to jest coś, czym się zajmuje Rzecznik Praw Pacjenta. Czyli jakby i samo naruszenie praw pacjenta to jest te przykłady, które podawałem.
Mhm.
Nie? To w każdym może być naruszenie.
Mhm.
I właśnie takie naruszenie, że pacjent został bardzo źle potraktowany, nieludzko, tam zelżony na przykład został i wyrzucony z gabinetu, no to może być na przykład właśnie naruszenie prawa do intymności i godności. Może być i czym grozi? To zależy. Na pewno grozi dodatkową robotą, że trzeba pisać te wszystkie różne odpowiedzi.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz.
Tak.
Czy grozi karą finansową? Na szczęście rzecznik jest dosyć rozsądny w tych karach finansowych. Zwykle najpierw mówi, nie róbcie tak. Potem mówi, mówiłem, żebyście tak nie robili, macie karę. <laughs> To jest logiczne. Najbardziej należy się wystrzegać takich praktyk, które naruszają prawa pacjentów w sposób zbiorowy. To są praktyki takie, że na przykład mamy jakąś procedurę w naszej firmie, w naszym podmiocie, która z założenia łamie prawa pacjenta.
Mhm.
I tu możemy się wpakować. Nie? Taka procedura na przykład, jaka by to mogła być? No dajmy na to,
Coś z tym przebieraniem na przykład?
mamy taką procedurę, że wymyśliliśmy sobie, że u nas jest tak w ogóle swobodnie i pacjenci mają się przebierać gdzieś tam i przechodzić przez cały podmiot, to jakby paradować. To jest tak, to mogłoby tak być. Albo inaczej, z innej strony na przykład piszemy sobie w regulaminie, że u nas informacji o stanie zdrowia to się w ogóle udziela tylko osobiście, nie wolno przez telefon i trzeba przyjść osobiście jeszcze w konkretnej godzinie.
No to też będzie procedura naruszająca. I to jest tak, że tutaj rzecznik potrafi bardzo dotkliwe kary dawać, to tak chyba teraz się zaczyna od 500 000 mniej więcej kara za zbiorowe naruszenie praw pacjenta, ale oczywiście to jest tak, że zależy, z jakim się też ma do czynienia podmiotem. Rzecznik się raczej nie znęca nad indywidualnymi praktykami, raczej wskazuje po prostu, że to jest zła praktyka, dobrze by było ją zmienić, ale już za drugim razem niekoniecznie będzie taki uważliwy.
Mhm.